Elo, elo widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak udało nam się wygrać CLIXA F N C S, a jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Dzięki wielkie i miłego oglądania.
Tak. Wyberek.
Dead?
Nice.
Ej, nade mną! Dead!
Nice. No wiem, ja wiem, widzę. Znaczy na mnie typ, nie wiem czemu. On zaklepał mnie, bo skoczyłem. Chciałeś mnie reznąć?
Jeden H P?
Nice. szesnaście white, nie zabiłem go. Teammate mi bije, mi, bije mini.
Dead?
Nice, brawo.
Wiem.
Ja wchodzę do lin. E, wywalił mi pompę. Nice.
Jeden H P.
Nice, brawo. trzy sekundy, dwa, jeden, lecę do ciebie.
O,
O, źle trochę poleciałem.
jeden H P, jeden H P!
Nice.
Dead, teammate tego!
Okej.
Ktoś mi ukradł killa! A nie, ja zabiłem. Mój kapluto, chodź!
Ja idę na miejscówkę. Może beczki ogarnąć.
Jeden H P?
I widzę. D, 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 zabiłem go.
Nice, dobra, chodź. I beczki, no beczki, trzeba iść znaleźć beczki. Ja lecę.
Dobra.
Dead? O kurde, masz tego S N G, masz...
Brawo. Miał coś?
I dawaj, chodź tu, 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 tu. I trzy, cztery spray. Trzy, cztery.
<laughs> Dobre to było. Mam nowy grappler.
sto, minus sto, minus sto, minus sto.
Nice.
Chodź.
U, u góry, do góry idzie.
Chodź, chodź, tarpuję ci. O, dostaję plecy.
Plecy, plecy. D, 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 zabiłem go, zabiłem go.
Chodź, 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 ty, ty bo ty od zona.
Ta, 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 wiem, wiem, wiem.
Jeden H P, dead.
Nice, brawo, brawo, brawo. Czy nie da się go wypić, wywalone. No, kończ to. Nice, brawo. Unlucky. Ale cię unlucky wybiło. Wszyscy odejściami wejście zaczyna dziać to co wczoraj.
Dead.
Nice. Mam fiza.
sto sześćdziesiąt dwa. To jest żart. Ja, ma, ja nie mam grapplera.
In, inny team piłkę w niego robi.
No to, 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 to. Patrz, i uciekaj, jeden H P dead, mój.
Nice, nice, nice. Dobijam. Dostaję spraya.
Chyba na ciebie co leci.
I czemu ja daję sześćdziesiąt white?
Dead mój.
Nice, nice, nice.
Ej, bo ja bukiet dostaję, chyba.
Jestem z tobą, jestem z tobą. Może H G, nie wiem, spróbuj może wlecieć na H G od pleców i pompa w plecy, no bo nie mam innego pomysłu. W tej zonie, w tego zonie. Uciekł.
Nice, nice. Czekaj na nich tu. Nice.
Warning.
Top trzy.
No już biło.
Szkoda, że nie dobiłem. Gonię go.
No to jeden, mamy jeden, mamy jednego, chodź tu. Tu na mnie.
Idę, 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 idę. Wygraj czas jak możesz.
Tak, kampi się na mnie. Pod schodami. Ile H P? Dead? A jego teammate był...
Brawo.
Nie wiem, co tam się stało. Dawaj, trzy, cztery, go.
Trzy, cztery. Dead. Zropuj, zropuj schody, zropuj schody. Dobra, leci lód na dół. Lotnia.
Tutaj szybko, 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 szybko.
Jeździłaś?
O, typowi na głowę lecę. pięćdziesiąt? Full box?
Widzę, widzę. Nice. Nie ma mnie. Mam typa w boxie, dead, dead, dead.
I drugi, i drugi minus sto, drugi minus sto.
Za... Dostałem spera, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Patrz, może będzie dropować, może.
Dropowałem.
Ta widzę.
trzydzieści.
pięćdziesiąt?
Chodź, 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 ty, musimy przejść. Box, wskakuj. Dead.
zero, zero, zero. Z H G umarłem, z H G umarłem, możesz mnie jakoś reznąć.
Nie wezmę cię, nie wezmę cię.
Uważaj, bo H G, H G, H G. Top trzy, top trzy. W, w, jedno solo, jedno solo będzie, bo ja jeszcze żyję. Cofa się, na, na moim...
Co pana? Ta?
Nie wiem, czy wiesz, gdzie ja jestem. Tutaj lód, tutaj lód. Tutaj dokładnie, na moim marku. Będzie drewno, drewno będzie sporo.
Ta? Okej. No nie ma.
Spray go, spray go, spray go z nimi.
Dobra, idę go zabić.
Idź, idź, idź. No i zabili go. Nice. Na twój wallu. Nice, all in, all in. Brawo.
Nie!
Nice.
Go. Czemu myślałem wtedy pompę? sto dziesięć?
Piję biga, nice, piję biga. Możesz mieć drugiego.
Next team, next team.
Okej. Piję dwa bigi, nie ma co trzeba gapić.
Ta. Ty patrz. Patrz. Dead.
Brawo.
A to jest typek bez niczego. Typy mi lecą na głowę.
Idę. De nie, o dziewięćdziesiąt white, dziewięćdziesiąt white jeden.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No w tych boksach tu. Dead, dead, dead.
Dead, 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 dead.
Nice, dwóch dead.
Miał spaza. Leci, leci, leci.
Jest znowu biga.
O, white. Jeden H P, jeden H P, lecimy, chodź.
Może poduszka, poduszka, poduszka. Okej. Jestem z tobą.
Dead!
Nice, brawo, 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 brawo.
Crashpady miał na samym.
Kład- Nowe pod...
I tak, tutaj.
I typ idzie, typ tu idzie.
Wiem.
Box? Nie.
Na dole, na dole, chodź!
Idę.
Dead!
Brawo.
I grappler miał. Leci, leci tutaj! Dead!
Nice, brawo.
Nic nie mieli.
Jeszcze jeden leci.
Chodź.
Czekaj.
Mój!
Twój? Nice, nice, nice.
Trzeba dobić, trzeba dobić. Dobi dobijam nam, chodź, musimy się uleczyć.
Ta, ta, ta.
Przebiegnij teraz szybko, przebiegnij teraz szybko.
Lecz się, lecz się. Dobra, jestem.
Fizuję, fizuję, bo nic nie mamy.
Jeden splash. I, i jest high ground czy nie?
Plecy, plecy full paśmie.
Jest high ground czy nie?
Jest. Patrz, plecy kopię.
Ta, ta, ta.
sto dziesięć!
Nice.
Stop! Jeden H P.
trzydzieści white, trzydzieści white.
Nie możemy, nie możemy. Chodź, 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 fal. Nie ruszaj się. Okej, jestem dobrze, jestem, jesteśmy razem, chodź.
Ta, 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 jestem z tobą.
Ile masz drewna?
trzysta siedemdziesiąt, daj połowę. trzydzieści na osiem layerze trzy.
Jeszcze cztery punkty, jeszcze cztery punkty musimy. Musisz zabić trochę, F L. Razem, razem.
No, próbuję. H G zgripuję, trzydzieści H G.
Nie, zajmij się killami. To jest jeden punkt tylko, chodź. Jesteśmy in.
Na naszych buildach.
Tu, patrz tu.
Idę, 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 idę.
Rzuta, rzuta, rzuta.
Spróbuję, spróbuję, spróbuję. Nie, nie zabiłem.
Musimy go zabić. Z. Duo to było, to było duo, chodź.
Nice, brawo. Splashuję cię.
One v two, one v two. High ground, high ground, high ground.
Nie ma high grounda, nie ma high grounda.
jeden H P, jeden H P.
Nice.